Tysiąc lat temu edukacja wyglądała zupełnie inaczej niż dzisiaj, a dostęp do wiedzy był przywilejem nielicznych wybrańców, głównie duchownych i przedstawicieli najwyższych warstw społecznych zamieszkujących Europę. W Polsce za panowania pierwszych Piastów nauka odbywała się przede wszystkim w klasztorach, gdzie mnisi przepisywali manuskrypty i uczyli łaciny, która była językiem wykształconych ludzi tamtych czasów. Zwykli ludzie, chłopi i rzemieślnicy nie mieli dostępu do formalnej edukacji, a swoją wiedzę zdobywali poprzez praktyczne doświadczenie oraz przekaz ustny od starszych członków wspólnoty. Dziewczęta z rodzin szlacheckich trafiały czasem do klasztorów, gdzie poznawały podstawy czytania i pisania, lecz głównie skupiano się na przygotowaniu ich do prowadzenia gospodarstwa domowego i wychowania dzieci. Chłopcy z rodzin możnych mogli liczyć na edukację u prywatnych nauczycieli lub w szkołach katedralnych, które powstawały przy najważniejszych kościołach w większych ośrodkach miejskich na terenie całego kraju. Cała nauka opierała się na memoryzacji tekstów religijnych, studiowaniu Pisma Świętego oraz poznawaniu siedmiu sztuk wyzwolonych, które dzieliły się na trivium obejmujące gramatykę, retorykę i dialektykę oraz quadrivium. Quadrivium składało się z arytmetyki, geometrii, astronomii i muzyki, stanowiąc fundament średniowiecznej wiedzy, którą przekazywano w łacinie przez wieki w całej chrześcijańskiej Europie, niemal bez zmian. Książki były niezwykle drogie i rzadkie, przepisywane ręcznie przez skrybów, którzy pracowali miesiącami nad jednym dziełem, co czyniło je dostępnymi tylko dla najbogatszych instytucji i osób w państwie. Zwykły człowiek nigdy nie miał szansy zobaczyć księgi, a jego wiedza o świecie ograniczała się do tego, co mógł zaobserwować w najbliższej okolicy lub usłyszeć od wędrownych kupców i pielgrzymów. Wiara w zabobony i legendy była powszechna, a lud słowiański długo jeszcze pamiętał dawne pogańskie wierzenia, które mieszały się z nową religią chrześcijańską przyniesioną przez misjonarzy z zachodu i południa Europy. pięćset lat temu, w szesnastym stuleciu, edukacja zaczęła być bardziej dostępna dzięki wynalezieniu druku przez Jana Gutenberga, co zrewolucjonizowało sposób przekazywania wiedzy i umożliwiło szersze rozpowszechnianie książek. W Polsce rozkwitała renesansowa kultura za czasów Zygmunta Starego i Zygmunta Augusta, kiedy to zakładano pierwsze szkoły parafialne i mieszczańskie, dające podstawowe wykształcenie coraz większej liczbie młodych ludzi. Akademia Krakowska, założona jeszcze w tysiąc trzysta sześćdziesiątym czwartym roku, była już wówczas prężnym ośrodkiem naukowym, gdzie studiowali między innymi Mikołaj Kopernik czy wielu innych wybitnych uczonych epoki.
Reformacja i kontrreformacja spowodowały rozwój szkolnictwa wyznaniowego, ponieważ zarówno katolicy, jak i protestanci zdawali sobie sprawę z konieczności edukowania wiernych w duchu właściwej doktryny religijnej dla swoich celów. Jezuici zakładali liczne kolegia, w których nauczano łaciny, retoryki, filozofii i teologii, kształcąc przyszłe elity intelektualne Rzeczypospolitej obojga narodów na najwyższym ówczesnym poziomie europejskim i światowym. Nadal jednak edukacja była przywilejem głównie chłopców z rodzin szlacheckich i mieszczańskich, podczas gdy dziewczęta rzadko miały okazję zdobyć wykształcenie wykraczające poza umiejętności domowe i religijne. Chłopi pozostawali w większości analfabetami, choć niektórzy synowie bogatszych gospodarzy mogli uczęszczać do szkół parafialnych, gdzie poznawali podstawy czytania, pisania i rachunków pod okiem miejscowego księdza lub organisty. Metody nauczania były surowe i opierały się na twardej dyscyplinie, biciu rózgą za najmniejsze przewinienie oraz mechanicznym powtarzaniu materiału do momentu, gdy uczeń opanował go na pamięć bez zrozumienia. Wiedza nadal miała charakter głównie teoretyczny i religijny, a nauki przyrodnicze dopiero zaczynały się rozwijać, choć wciąż traktowano je z dużą dozą podejrzliwości ze strony władz kościelnych i świeckich. Teksty klasyczne starożytnych autorów greckich i rzymskich powracały do łask, stając się podstawą humanistycznej edukacji, która kształtowała umysły renesansowej Europy i wpływała na rozwój kultury w kolejnych stuleciach. Sto lat temu, w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, świat wychodził dopiero z traumy pierwszej wojny światowej, a Polska cieszyła się odzyskaną niepodległością po stu dwudziestu trzech latach zaborów. System edukacji był już znacznie bardziej zorganizowany i powszechny, choć wciąż borykał się z ogromnymi problemami wynikającymi z różnic między trzema systemami szkolnymi unaśladowanymi po zaborach pruskim, austriackim i rosyjskim. Rząd polski intensywnie pracował nad unifikacją systemu oświaty, budową nowych szkół i przygotowaniem kadry nauczycielskiej, która mogłaby uczyć w języku polskim po dziesięcioleciach germanizacji i rusyfikacji młodzieży. Powszechny obowiązek szkolny został wprowadzony, choć w praktyce wiele dzieci, zwłaszcza na wsi, nie mogło regularnie uczęszczać do szkoły z powodu ubóstwa, konieczności pracy w gospodarstwie lub braku placówek. Nauczanie obejmowało czytanie, pisanie, rachunki, historię Polski, geografię, przyrodę i religię, a metody stawały się stopniowo bardziej humanitarne i zorientowane na rozwój dziecka niż tylko twardą dyscyplinę stosowaną wcześniej. Szkoły średnie, takie jak gimnazja i licea, przygotowywały młodzież do studiów wyższych, które były już dostępne dla większej liczby osób niż kiedykolwiek wcześniej w historii.
choć wciąż stanowiły przywilej. Dziewczęta coraz częściej zdobywały wykształcenie na równi z chłopcami, choć stereotypy dotyczące ról płciowych nadal były silne, a wiele kobiet po ukończeniu edukacji zajmowało się prowadzeniem domu. Uniwersytety w Krakowie, Lwowie, Warszawie i Wilnie kształciły przyszłe kadry inteligencji polskiej, która miała budować odrodzone państwo i rozwijać jego gospodarkę, naukę oraz kulturę w trudnych warunkach. Technologia zaczynała wpływać na edukację poprzez użycie tablic, podręczników drukowanych masowo, map ściennych, a w niektórych miejscach nawet filmów edukacyjnych i radia jako nowoczesnych narzędzi dydaktycznych dla młodzieży. Pomimo postępów nadal istniał ogromny problem analfabetyzmu, szczególnie wśród starszego pokolenia i na terenach wiejskich, gdzie brakowało szkół, nauczycieli i środków finansowych na rozwój oświaty dla wszystkich. Nauczyciele cieszyli się dużym szacunkiem społecznym, choć często pracowali w trudnych warunkach materialnych, w przepełnionych klasach i źle wyposażonych budynkach szkolnych pozostawionych po zaborach lub zbudowanych tymczasowo. Patriotyzm i budowanie narodowej tożsamości były kluczowymi elementami edukacji, ponieważ po latach obcej dominacji należało ukształtować pokolenie dumne ze swojej polskości i gotowe do pracy dla ojczyzny. Ruch pedagogiczny rozwijał się intensywnie, a pedagodzy tacy jak Janusz Korczak wprowadzali nowatorskie metody wychowawcze oparte na szacunku dla dziecka, jego prawach i indywidualnych potrzebach rozwojowych w procesie kształcenia. Edukacja fizyczna i sport zyskiwały na znaczeniu jako element wszechstronnego rozwoju młodego człowieka, przygotowującego ciało i umysł do służby narodowi w czasach pokoju i ewentualnej wojny. Mimo wszystkich trudności i wyzwań, edukacja stała się powszechnym dobrem dostępnym dla zdecydowanej większości dzieci, co było ogromnym krokiem naprzód w porównaniu z sytuacją sprzed zaledwie kilku pokoleń.